L.E.P Studio przedstawia World of Warcraft Rozbitkowie. Akt trzeci. Korshara Veltir. Władczyni gniewu. Kilka kolejnych dni minęło szybko, choć były to dni pełne napięcia i ciężkiej pracy. Obóz z każdym zachodem słońca stawał się bardziej niespokojny, przygaszony, jakby czekał na coś, co miało dopiero nadejść. ZHAANA, niemal bez przerwy zamknięta w warsztacie, pracowała w gorączkowym skupieniu, majstrując przy odzyskanym rezonatorze. K'URE obserwowała ją często z ukrycia, za każdym razem czując ten sam ścisk w gardle. Aurelion odzyskiwał siły, choć nadal potrzebował wsparcia Proentiusa. Megelon, jak zawsze opanowany, próbował uspokajać nastroje, ale nawet jemu coraz trudniej było skrywać napięcie. A Feorlon w przerwach między laniem motylej krwi wciąż szukał śladów złodzieja. Bezowocnie niestety. Trzeciego dnia przed zachodem wreszcie nadeszła ta chwila. W centralnej komorze warsztatu zebrała się niewielka grupa. ZHAANA stała nad prowizorycznym pulpitem, nerwowo kręcąc pokrętłami i przesuwając palcami po lśniących, na wpół wygaszonych panelach. Aurelion siedział na prowizorycznym siedzisku, czujnie przyglądając się techniczce. Megelon i Proentius stali obok, obaj spięci, milczący. K'URE zajęła miejsce z tyłu, z dala od wszelkich spojrzeń.
Nie wiem, czy ten rdzeń da radę, ale lepszej opcji nie wymyślę. Gotowi?
Spytała ZHAANA głosem pełnym napięcia, przesuwając dłoń po panelu. Rób co trzeba, odparł stanowczo Aurelion, poprawiając się na siedzeniu. Światło nas prowadzi. Nie możemy dłużej zwlekać. Wzięła głęboki oddech i uruchomiła urządzenie. Przez pierwszą chwilę nie wydarzyło się nic. Rezonator jedynie cicho zawibrował, wypuszczając słaby trzask elektryczności. Techniczka wpatrywała się w panel, coraz mocniej zaciskając usta.
To powinno zadziałać.
Wyszeptała bardziej do siebie niż do innych i chwyciła za pokrętła. Wtedy nagle z urządzenia wydobył się przenikliwy trzask, a zaraz po nim głęboka wibracja. Wszyscy spojrzeli po sobie nerwowo.
Cisza ciągnęła się długo, niemożliwie długo, przerywana jedynie trzaskami i szumem zakłóceń.
Nic.
Z urządzenia dobiegł kolejny trzask, tym razem mocniejszy, a zaraz po nim cichy, niewyraźny głos. Na pulpicie zamajaczył niewyraźny hologram, tak niestabilny, że ciężko było dostrzec twarz rozmówcy.
Tutaj znowu strażnica.
Zana rzuciła się do panelu, niemal krzycząc w napięciu.
Tu Zana! Strażniczka obozu Belshan! Słyszymy was!
Kolejna fala trzasków. Wypowiadane słowa były praktycznie niezrozumiałe.
Trzeba wzmocnić zasięg. Wiem!
Sięgnęła pospiesznie do sterty narzędzi i wyszarpała połyskujący sferalny sześcian z otworami po każdej stronie. Wyciągnęła kabel z rezonatora, który całkowicie zgasł. Ludzie zaszemrali. Techniczka podpięła sześcian do projektora, łącząc go z odczepionym wcześniej przewodem. Pulpit rozbłysł, a hologram tym razem był bardzo wyraźny.
Tutaj Azurowa Strażnica. Welszan, jesteście tam? Powtarzam. Welszan, czy nas odbieracie?
Zana przekręciła kilka pokręteł, po czym stanęła naprzeciwko projektora w zaznaczonym wcześniej miejscu.
Odbieramy! Słyszymy was! Eksodar przetrwał?
Zapytała zdyszana techniczka.
Eksodar przetrwał. Powtarzam. Eksodar przetrwał. Łącznie jest nie słaba. Podajemy koordynaty do obozu.
Nastąpił trzask, a po nim szybki ciąg cyfr, które Zana zapisywała z gorączkowym pośpiechem.
Na T I niebo kier.
Odbiór! Halo? Strażnica!
Rezonator zaiskrzył się, trzasnął i ucichł, wypuszczając z siebie smugę śmierdzącego dymu.
Kasznur!
Zaklęła techniczka, kopiąc racicą pulpit, który aż się przesunął. Aurelion przymknął oczy, wypowiadając cicho krótką modlitwę. Światło nas odnalazło. Gdy transmisja się urwała, wszyscy spojrzeli po sobie z mieszanymi uczuciami ulgi i nowego napięcia. Megelon odetchnął głęboko.
A jednak przetrwali.
Wyślijmy ekspedycję. Megelon, poprowadzisz ją. K'URE pójdzie z tobą. Jej obecność może się okazać nieoceniona. Drinejka spojrzała na egzarchę. Skinęła głową, starając się nie zdradzić targającego nią niepokoju. Zanim opuściła komorę, egzarcha przywołał ją do siebie ruchem ręki. Chwycił ją za dłoń, kiedy stanęła przy nim.
Aurelionie, Czy jesteś pewien, że to dobry pomysł, abym wyruszyła z nimi?
Zapytała cicho, unikając jego wzroku. Aurelion uśmiechnął się delikatnie. Oczywiście. K'URE westchnęła ciężko, splatając dłonie na kolanach.
Ale ja nadal nie wiem, kim naprawdę jestem. Obawiam się, że mogę zawieść. Albo co gorsza, zaszkodzić całej ekspedycji.
Każdy z nas się kiedyś gubi, powiedział z powagą, ale i ciepłem w głosie. To, kim jesteśmy, nie jest jedynie kwestią wspomnień. Nasze działania, wybory, to one określają naszą prawdziwą naturę. Nawet jeśli nie pamiętasz swojej przeszłości, to, co robisz teraz, świadczy o tym, kim naprawdę jesteś. A jesteś wyjątkowa. Chociaż sama jeszcze o tym nie wiesz. K'URE spojrzała mu prosto w oczy.
Czy uważasz, że mogę jeszcze być tą Adeveirą? Wojowniczką, którą pamiętasz?
Aurelion pokiwał głową z pełnym przekonaniem. Wciąż nią jesteś, choć być może inną wersją. Może lepszą, może bardziej dojrzałą. To, kim jesteśmy, zmienia się z każdym dniem, każdym doświadczeniem. Nie bój się tej zmiany. Zamyśliła się głęboko, analizując jego słowa.
Ale co jeśli się pomylę? Jeśli popełnię błąd, który zaszkodzi wszystkim? Jeżeli stracę panowanie albo...
Aurelion stanowczo ścisnął jej dłoń. Błędy są częścią naszej drogi. Bez nich nie moglibyśmy się uczyć ani rosnąć. Ważne jest, aby się z nich podnosić i nie pozwalać, by nas definiowały. Zaufaj sobie, Adeveiro. Zaufaj swoim instynktom i temu, co masz w sercu. Idź za światłem, za żywiołami, które do ciebie mówią. Tylko wtedy poznasz prawdę. Spojrzała przeciągle w oczy egzarchy, po czym skinęła głową.
Dziękuję, Egzarcho.
Wyszeptała cicho, klękając.
Postaram się cię nie zawieść.
Wiem o tym. Karesh Naru di Mora. Przygotowania do wymarszu rozpoczęły się tuż przed świtem. DRAENEI szybko zebrali niezbędny ekwipunek. ZHAANA wyposażyła w niezbędne narzędzia nawigacyjne. Proentius przyniósł dodatkowe lecznicze mikstury, a Megelon rozdzielał zapasy. Aurelion mimo słabości doglądał wszystkiego.
Jesteś gotowa, nadziejo?
Spytał Megelon, kładąc dłoń na jej ramieniu.
Muszę być. Światło nas prowadzi.
Pierwszy dzień podróży rozpoczął się w ciszy i skupieniu. Nadzieja, Megelon, Veron, Solaris i Aestra opuścili obozowisko Welszan jeszcze przed świtem, zanurzając się głęboko w cienisty las. Początkowo ich kroki były pewne, w miarę jak drzewa coraz bardziej zamykały się nad ich głowami, tworząc naturalny szumiący baldachim. Jednak z każdą godziną niebo stawało się coraz ciemniejsze, aż w końcu zaczął padać deszcz. Najpierw drobną, chłodną mrzawką, by wkrótce zmienić się w ulewę, która przesłaniała widoczność i przesiąkała ubrania podróżników.
Naru chyba nie sprzyjają naszej wędrówce.
Mruknął Veron, potrząsając głową, by pozbyć się kropli deszczu spływających mu po twarzy.
Albo nas testują.
Może jedno i drugie.
Dodała z uśmiechem Aestra, naciągając głębiej kaptur na głowę.
Może sprawdzają, czy nasza wiara jest równie nieprzemakalna jak te płaszcze.
Megelon zerknął na nią spod oka, lekko uśmiechając się.
W takim razie dobrze, że jesteś z nami. Przynajmniej możesz modlić się, żebyśmy nie przemokli do szpiku kości.
K'URE szła obok w milczeniu, uważnie nasłuchując dźwięków lasu. Co jakiś czas dreszcz przebiegał jej po plecach, gdy w oddali rozległo się niepokojące trzaśnięcie gałęzi lub ledwie słyszalne warczenie jakiegoś ukrytego stworzenia. Solaris zatrzymał się nagle, przykucając i z zainteresowaniem przyglądając się krzakowi porośniętym delikatnym, fosforyzującym mchem.
Co tym razem znalazłeś, alchemiku?
Spytał Veron, unosząc brew z niedowierzaniem.
Kolejne ziele na napar?
Solaris zerknął na niego z łagodnym uśmiechem.
Fluorytową porostnicę. Niezwykle rzadka, a przy tym bardzo użyteczna. Nie sądziłem, że rośnie też na tej ziemi. Może uratować komuś życie, jeśli ją dobrze sprawić. Nigdy nie lekceważ potęgi natury, Veronie.
W obecnej sytuacji to wręcz niemożliwe.
Odparł wojownik z lekką ironią.
Pamiętacie, jak żyło się nam w szatrach?
Zagadnęła po dłuższej chwili Aestra, spoglądając w dal, jakby widziała tam coś więcej niż tylko mokre drzewa i deszcz.
Te spokojne dni, kiedy wszystko wydawało się prostsze.
Spokojne?
Parsknął Megelon z lekkim niedowierzaniem.
Ano były, nie licząc ciągłej walki z orkami.
Racja. Ale przynajmniej mieliśmy wtedy jasny cel. Wiedzieliśmy, kim jesteśmy i co robimy.
Teraz też wiemy.
Wtrącił spokojnie Solaris, pakując ostrożnie kolejną zebraną porostnicę do torby.
Idziemy dalej. Przetrwamy i znajdziemy naszych.
Łatwo ci mówić. Tu wszystko jest inne. Tam był nasz dom, nasz świat. Teraz jesteśmy tylko uchodźcami.
K'URE milczała, słuchając ich słów i czując narastającą niepewność. Rozmowa towarzyszy wzbudzała w niej dziwne uczucie tęsknoty i smutku.
Dom jest tam, gdzie jesteśmy razem. Nie miejsce czyni naszą społeczność, ale ludzie, którzy ją tworzą. Nie możemy o tym zapominać.
Gdy wreszcie zatrzymali się, by rozbić prowizoryczne schronienie na noc, Aestra zebrała ich wszystkich wokół siebie. Kapłanka uniosła dłonie ku niebu, które wciąż płakało deszczem, i wymówiła krótkie, lecz pełne mocy błogosławieństwo.
Niech światło Naru będzie z nami.
Powiedziała cicho, a w jej głosie zabrzmiało coś więcej niż tylko puste słowa.
Niech nas prowadzi i chroni przed wszelkim złem.
Nadzieja, słuchając jej słów, poczuła, jak spokój powoli wypełnia jej serce. Choć wiedziała, że droga przed nimi jest jeszcze długa i bardzo niepewna. Położyła się w namiocie obok Megelona, patrząc w ciemne, ciężkie od deszczu niebo. Drugi dzień wędrówki rozpoczął się równie wilgotno jak pierwszy. Lecz tym razem ulewa ustąpiła miejsca jednostajnej mrzawce, która zlewała się z monotonną melodią azurowego lasu. Podróżnicy obudzili się wcześnie, zziębnięci i wilgotni. Lecz determinacja, by dotrzeć do celu, dodawała im sił. Szybko zwinęli obozowisko i ruszyli dalej. Megelon szedł z przodu, prowadząc grupę przez coraz bardziej strome i skaliste ścieżki, które wiły się między gęstymi zaroślami i omszałymi głazami. Solaris co jakiś czas zatrzymywał się, by zebrać kolejne próbki roślin, cicho mrucząc pod nosem swoje uwagi. Aestra szła tuż za nim, od czasu do czasu wymieniając z alchemikiem krótkie, pełne ciekawości rozmowy.
Szatrach.
Zaczął niespodziewanie Veron, przerywając ciszę, która od dłuższego czasu panowała wśród nich.
Kiedyś wydawało mi się, że nigdy go nie opuszczę. A teraz... Nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze zobaczę naszą warownię światłości.
Wrócimy.
Odparła Aestra spokojnie.
Jeśli nie my, to nasze dzieci. Albo dzieci naszych dzieci. Szatrach zawsze będzie naszą kolebką.
Może.
Przytaknął wojownik z lekkim uśmiechem.
Ale nie chciałbym zostawiać tego zadania przyszłym pokoleniom. To my powinniśmy odbudować nasz dom.
Niełatwe to będzie wyzwanie, zważywszy na to, jak wiele straciliśmy.
Zauważył Megelon, spoglądając na Verona z lekką troską.
Ale kto wie, może Naaru mają dla nas plan większy niż tylko przetrwanie.
K'URE, słuchając rozmowy, poczuła nagle potrzebę wtrącenia się.
A jeśli naszym domem jest miejsce, do którego zmierzamy? Może nie chodzi o powrót do przeszłości, tylko o budowanie przyszłości.
Megelon spojrzał na nią z uznaniem, lekko kiwając głową.
Masz rację, K'URE. Musimy patrzeć do przodu.
Po wielu godzinach marszu dotarli do skalistego przesmyku, gdzie las nagle ustąpił miejsca surowym, kamiennym zboczom. Ścieżka, którą musieli pokonać, była wąska i niebezpieczna, obsypana luźnymi kamieniami, które osuwały się pod stopami.
Ostrożnie!
Ostrzegł Megelon, pomagając Aestrze przejść przez szczególnie zdradliwe miejsce.
Tutaj łatwo o wypadek.
Nagle K'URE zatrzymała się gwałtownie, unosząc dłoń w ostrzegawczym geście.
Spójrzcie.
Szepnęła, wskazując na dwa potężne, czarno-białe szablozębne tygrysy, które powoli przechadzały się przed nimi, wyraźnie nieświadome obecności podróżników.
Nie możemy ich obejść?
Spytał cicho Veron, starając się opanować napięcie w głosie.
Może, jeśli będziemy bardzo ostrożni.
Odparł Megelon, zaciskając dłonie na rękojeści miecza.
Lepiej uniknąć walki.
Nim zdążyli podjąć jakąkolwiek decyzję, zza ich pleców rozległ się ostrzegawczy ryk. Obrócili się szybko i z przerażeniem dostrzegli kolejnego tygrysa, który górował nad nimi, stojąc na skalistej półce. Jego ogromne, błyszczące ślepia przeszywały ich wzrokiem, a potężne kły lśniły ostrzegawczo w półmroku.
Do broni!
Krzyknął Megelon, dobywając miecza. Veron dołączył do niego natychmiast, a stal uderzyła o pazury z zgrzytem budzącym dreszcze. Walkę rozpoczęły krótkie, brutalne wymiany ciosów. Zwierzęta były szybkie, zwinne. Atakowały z boku i próbowały odciąć najsłabszego członka drużyny.
Aestra, choć nie była wojowniczką, przywołała światło naru, rzucając oślepiający błysk, który na moment zatrzymał jedną z bestii. Solaris, trzymający się z tyłu, rzucał fiolki z parzącym wywarem. Jedna z nich trafiła celnie w bok kota, wywołując syk i kłąb dymu. Megelon jednym precyzyjnym ciosem przeciął gardło pierwszemu stworzeniu, ale drugi rzucił się na Verona, raniąc go w ramię. Ten, mimo bólu, zdołał odrzucić przeciwnika i przebić go mieczem przez brzuch. Przez chwilę jeszcze słychać było ciężkie oddechy, kapanie krwi na skały i echo ostatniego warknięcia.
Żyjecie?
Spytał Megelon, oddychając ciężko. Zanim ktokolwiek zdążył odpowiedzieć, echo ostrzegawczego ryku odbiło się od skał, zwiastując nowe zagrożenie. Ze skalistych otchłani zaczęły wyłaniać się kolejne szablozębne tygrysy. Ich sylwetki skradały się groźnie, zbliżając się w zastraszającym tempie.
Za mną!
Krzyknął Megelon, przyjmując defensywną pozycję.
Trzymajcie się razem!
Veron błyskawicznie dołączył do niego, tworząc mur ostrzy, podczas gdy Aestra przygotowywała kolejną świetlistą barierę. Solaris zaczął gorączkowo sięgać po ostatnie fiolki ze swojej torby, gotowy do obrony. Walka rozgorzała ponownie, brutalniejsza i bardziej chaotyczna niż wcześniej. K'URE chwyciła miecz, który wisiał jej przy boku. Nagle jeden z tygrysów wyłonił się z mroku, rzucając się bezpośrednio na nią. Uskoczyła instynktownie, z trudem unikając ostrych pazurów, lecz bestia była szybsza. Z przeraźliwym rykiem tygrys przewrócił ją na ziemię, przygważdżając do skał swoim ciężarem. Próbowała desperacko się uwolnić, kopiąc i bijąc, aż zdołała wyślizgnąć się spod cielska bestii. Przekręciła się na brzuch, próbując stanąć na nogi, gdy nagle poczuła mocne szarpnięcie. Tygrys zacisnął szczęki na jej plecaku, szarpiąc nią jak lalką, próbując ją unieruchomić. W tym momencie coś w niej pękło. Poczuła nagły, pierwotny gniew, który jak błyskawica rozszedł się po całym jej ciele. Jej oczy rozbłysły niespodziewanym błękitnym światłem. W dłoniach poczuła narastającą wibrację. W furii uwolniła się z plecaka, zostawiając go w paszczy stworzenia, po czym wyciągnęła przed siebie dłonie z krzykiem. Z jej palców wystrzelił jaskrawy, oślepiający piorun. Adeveira zerwała się na nogi, chwyciła za miecz i wpadła w szał. Z dzikim krzykiem zaczęła uderzać ostrze w leżące, dymiące ciało tygrysa. Ciosy sypały się, brudząc okolice czerwoną posoką.
K'URE!
Krzyknął Megelon, odciągając ją gwałtownie od martwego już zwierzęcia.
Wystarczy! Już po wszystkim!
Szarpnęła się jeszcze kilka razy w objęciach DRAENEIA, po czym puściła w końcu miecz. Ocknęła się nagle, zdezorientowana. Megelon rozluźnił uścisk, kiedy całkiem się uspokoiła. Drżała na całym ciele. Jej oddech był urywany i ciężki. Serce waliło jak szalone. Spojrzała na swoje ręce przerażona, całe ubabrane krwią.
Ja...
Szepnęła, cofając się, jakby próbując uciec przed samą sobą.
Co się stało?
Jesteś cała?
Zapytał Megelon.
Chyba tak, ale...
Rozejrzała się. Towarzysze patrzyli na nią ze zdziwieniem i rezerwą. Za nimi leżały ciała martwych kotów.
Jak ty to zrobiłaś?
Zapytał z podziwem Veron, podchodząc do tlącego się ciała drapieżnika.
Spalony. W mgnieniu oka.
Nie wiem.
Odpowiedziała szczerze Nadzieja, przerażona własnymi czynami.
To po prostu się stało. Nie kontrolowałam tego.
Solaris przyglądał się jej. Jego spojrzenie pełne było zaintrygowania i ostrożności.
To moc żywiołów.
Odezwała się nagle Aestra, zbliżając się powoli do dziewczyny.
Musiałaś być szamanką, K'URE. I to niezwykle potężną, skoro zdołałaś dokonać czegoś takiego bez przygotowania.
Nie mamy czasu na długie wyjaśnienia.
Przerwał Megelon stanowczo.
Jeśli są tu kolejne, musimy natychmiast opuścić to miejsce.
Droga przez skalisty przesmyk była teraz szybka i cicha. Każde skrzypnięcie kamienia pod stopami niosło za sobą napięcie. Przedzierali się przez wąskie przełęcze, z trudem unikając kolejnych niebezpieczeństw, aż w końcu dotarli na drugą stronę góry. Rozbili obozowisko u podnóża zbocza, ukrytego między gęstwiną drzew i skalnych półek. Wieczorne ognisko płonęło jasno, lecz nikt nie miał ochoty na rozmowy. Każdy z towarzyszy w milczeniu rozmyślał nad tym, co zaszło, szczególnie co ujrzeli w K'URE. Dziewczyna siedziała z boku, wpatrzona w migoczące płomienie. Jej myśli były splątane, serce pełne obaw i niepewności. Była przerażona tym, kim mogła się okazać, a jednocześnie czuła dziwny, niepojęty zew żywiołów, który ją przyciągał i odpychał jednocześnie. Gdy wszyscy udali się na spoczynek, K'URE została sama przy ognisku, pełniąc pierwszą wartę. Wpatrywała się w ogień, gdy nagle obok niej pojawił się Megelon, cicho siadając na kamieniu.
Nie mogę spać.
Wyznał spokojnie, patrząc na nią uważnie.
Jak się czujesz?
Sama nie wiem.
Odpowiedziała cicho, unikając jego spojrzenia.
To, co się wydarzyło, nie umiem tego wytłumaczyć.
Spróbuj. Co czułaś, gdy to się stało?
Wzięła głęboki oddech, zbierając myśli.
Gniew. Ogromny gniew, jakiego nigdy wcześniej nie czułam. To po prostu się wydarzyło, jakby ktoś lub coś przejęło nade mną kontrolę.
Opowiedziała mu o rozmowie z egzarchą, o swojej dawnej osobowości, gniewnej, zdyscyplinowanej i bezwzględnej. Każde słowo sprawiało jej ból, rodziło niepokój i strach przed tym, kim mogła znów się stać. Czuła się rozdarta między obecną sobą a tajemniczą, gniewną Adeveirą.
Boję się, Megelonie.
Wyszeptała w końcu, czując łzy napływające do oczu.
Boję się jej.
Megelon milczał przez chwilę, po czym delikatnie objął ją ramieniem, przyciągając do siebie. Nie powiedziała nic. Oparła głowę na jego ramieniu i zapłakała. Poranek przyszedł z pierwszymi promieniami słońca, które delikatnie przebijały się przez korony drzew, rozświetlając obozowisko. Po ciężkiej nocy pełnej rozważań i niepokoju podróżnicy wstali z lekkim ociąganiem, ale też ze świadomością, że muszą kontynuować swoją misję. Szybko zwinęli namioty, spakowali ekwipunek i bez zbędnych rozmów ruszyli dalej. Las stopniowo stawał się bardziej przejrzysty. Drzewa rosły rzadziej, a między nimi prześwitywało coraz więcej światła, które rozpraszało mgły i cienie poprzednich dni. Megelon prowadził grupę, uważnie spoglądając na urządzenie nawigacyjne, które trzymał w dłoni. Reszta drużyny podążała tuż za nim, starając się utrzymać tempo i zachować czujność. Wędrowali przez wiele godzin, mijając kolejne polany i prześwity, aż w końcu dzień zaczął chylić się ku zachodowi, rzucając na wszystko ciepły, pomarańczowy blask. Wyczerpani, ale zdeterminowani, podróżnicy zatrzymali się nagle, dostrzegając szeroką, spokojną rzekę przecinającą ich ścieżkę. W niej stała samotna postać, kobieta DRAENEI, zajęta łowieniem ryb. Woda sięgała jej do ud, a ona spokojnie, skupiona wpatrywała się w taflę wody.
Dopiero po chwili, jakby coś ją zaniepokoiło, uniosła głowę i zauważyła podróżników. Opuściła wędkę i z energią zaczęła machać w ich stronę, jakby wypatrywała ich od dłuższego czasu.
Spójrzcie!
Powiedziała Aestra zaskoczona, przyspieszając kroku. Cała grupa ruszyła szybciej w stronę kobiety, z niedowierzaniem wymalowanym na twarzach. Ostrożnie, lecz pełni nadziei, przeprawiali się przez rzekę.
Witajcie!
Zawołała radośnie, gdy podróżnicy zbliżyli się dostatecznie blisko.
Nareszcie ktoś przybył. Jestem Veloria.
Veloria.
Powtórzył Megelon, zbliżając się do niej.
Szukamy Azurowej Strażnicy. Czy jesteśmy blisko?
Bardzo blisko.
Odparła z szerokim uśmiechem, wskazując na wzniesienie widoczne niedaleko za jej plecami.
Tam jest nasza strażnica. Cieszę się, że was widzę.
Podróżnicy spojrzeli we wskazanym kierunku, dostrzegając zarys obozowiska na tle wieczornego nieba. Wystąpili Krzysztof Baran, Piotr Baran, Krzysztof Belka, Monika Milewicz, Karolina Pisuła, Anna Kozłowska. Witaj. Mamy nadzieję, że podobało Ci się to słuchowisko. Jeżeli tak, to nie zapomnij o subskrypcji i dzwoneczku, aby być na bieżąco. Koniecznie zostaw też swoją opinię w komentarzu. Powiedz nam, co Ci się najbardziej podobało. Jeżeli chciałbyś wesprzeć nasze dzieło, zapraszamy na nasz Patronite. Link w opisie filmu. A tymczasem do zobaczenia w następnych produkcjach. Pozdrowienia!